Mordeczko, mordeczko, dzisiaj jesteśmy w Adventure Up. Teraz idziemy na jakiś dungeon. To będzie pierwszy podstawowy. Dzisiaj wam pokażę ukryte miejsca, gdzie są skrzynki i możecie zdobyć pieniądze. Tutaj nam się ładuje. Tutaj idę sobie. Użyłem spela. Tu mamy przeciwników słabych, ja jestem dobry już. Mam szesnasty level. Grałem trochę w tą grę. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Przecież koledzy pokonali te jakieś ludzi. Tutaj atakuję ich. Proste, proste. Tutaj muszę ich załatwić. Tutaj użyłem spela. Tutaj tak prosto i walnę. Spell to jest taki skill, taka umiejętność. Tutaj przechodzimy dalej. Widzę, że kolegom dobrze idzie. Tutaj dwóch jakichś przeciwników prostych. I tutaj będzie pierwsza ukryta miejscówka. Zaraz wam ją pokażę. Tutaj musicie mieć czwarty y, level drewna. Rozwalania drewna i z tej skrzynki dostajecie po sześćset monet. Tutaj sobie lecę. Jakieś rzeczy dostaję. Słabe. Widzę, że koledzy już tam dalej poszli. I tutaj będzie druga ukryta miejscówka. Tutaj możecie przejść albo tą liną, albo jeżeli macie takiego spela z takim strzałką, to możecie tutaj przelecieć. Tak jak ja. Tutaj dostajecie czterysta pieniędzy. Tutaj spadłem, bo kliknąłem zły przycisk. Niestety umarłem. Tutaj też kliknąłem, ale tutaj już biegnę. Widzę, że koledzy już tam pozałatwiali dużo tych przeciwników. Teraz tutaj biegnę, biegnę. Mam dosyć dużo życia. Nic mi nie powinni zrobić za bardzo. Tutaj kolejne mamy drzwi otwarte. Tutaj mamy kolejnych przeciwników. Teraz idziemy na atak. Teraz będzie wielki boss.
Tutaj atakujemy prostych. Przeciwnicy tutaj są słabi, ale prawie jednego z naszych zabili. Widzę, że tutaj ci koledzy też mają takie umiejętności jak ja, podobne. Tutaj biegnę. Tutaj będziemy mieli windę, która nas opuści do bossa. Teraz jeżdżamy po windzie z, z kolegami. Jeden prawie zginął. Jeżdżamy. Mogłaby ta winda szybciej trochę jechać. Ale jest dosyć wolna. Taki i tak jest minus. Widzę, że tutaj koledzy się leczą. I teraz mamy bossa. Crystal, Crystal Lord. A ma osiemset zdrowia, ja bije po sto, to myślę, że łatwo go będzie załatwić. Jeszcze jak mam swoich kolegów, to na pewno będzie łatwo. Tutaj już zjechaliśmy połowę życia i umarł. Teraz będziemy szli, dostaliśmy rzeczy słabe. Ja je usunę, bo niepotrzebne mi są. Teraz idziemy na kolejny. Teraz idziemy do kolejnego dungeona. To będzie Skyland. To niech się naładuje. Tam szybko. Tutaj już czekam. Odliczanie, ja wyjmuję swoje miecze i pomału będę szedł z moimi kolegami, żeby ich załatwić. Tutaj już mamy silniejszych przeciwników i silniejszych kolegów. Widzę, że tutaj dobrze im idzie. Tutaj używam mojego spela. Tutaj mamy czterech, tutaj to jest proste akurat ich załatwić. Tutaj ich atakuję, bo użyłem z mojego ognistego miecza. Tego jeszcze załatwię, on jest pojedynczy, to nie, nawet nie będę używać spela na niego. Tutaj mamy też ich czterech, tutaj się opłaca użyć spela, bo ich jest dużo. Jeżeli jest dużo i w jednym miejscu, to opłaca się wziąć tego spela na obracanie się. Jeszcze tego, co się pali, to jest, to jest bardzo fajne połączenie. Dużo to bije. Ja mam dobre miecze. Już z takiego miejsca.
Tutaj atakuję ich. Tutaj jest dużo i właśnie trzeba tutaj użyć, można użyć tego spela i on bardzo dużo robi wtedy. I atakuję ich. Użyłem swojej tarczy. Tutaj fireballem strzelam. Tutaj umierają. Tutaj koledzy widzę, że lecą. Ja mam mało zdrowia. Mam nadzieję, że nie zginę. Chociaż dobrze mi idzie. Tutaj widzę, że gonią mojego kolegę. On tutaj ma, ma chyba mało zdrowia, bo się boi. Dostaliśmy jakiś, jakiś topór dostaliśmy. Tutaj użyję tarczy. Że jakby co, to mi zniszczą tarczę, a nie, nie zabiją mnie od razu. Dostałem bardzo dobrą rzecz. O Jezu, ale dobra rzecz. Ona bije po trzydzieści jeden damage'a. To dużo. Tutaj atakuję. Ja teraz wam pokażę moją sekretną miejscówkę. Trzeba mieć trzynasty level tego kopania kamienia. I z tej skrzynki dostajecie tysiąc dwieście monet. Bardzo się opłaca. Tutaj ich załatwię, bo tutaj widzę, że zabili mojego kolegę. Nie za fajnie, ale on się zaraz odrodzi i będzie. Tutaj. Tutaj biegnę. Widzę, że tam się bije z jakimś... I zabili mojego znowu kolegę. Zaatakuję ich tutaj i ich rozwalę najlepiej. Tutaj też jest sekretna miejscówka i tutaj musicie zrobić taki prosty parkour. Tutaj trzeba przeskoczyć tylko kilka kamieni. Ja tutaj użyłem swojego spela i z tej skrzynki dostajecie dziewięćset pięćdziesiąt monet. I teraz spadłem. Ale fail. Dobra, widzę, że tam koledzy nie poszli na sekretną miejscówkę, tylko tutaj rozwalali ją. Tutaj przeskoczę. O nie, użyłem złego spela. Spadłem.
Tutaj się odrodziłem. Tutaj widzę, że tam był, tam bije nasz. Niestety zabili go. Tutaj biegnę. Jeden ma dwa zdrowia, zaraz umrze. Oj, właśnie umarł. Niedobrze. Ale on się zaraz odrodzi, to spoko. Tutaj ich rozwalam. Oni mi biją, oni mi biją po siedemnaście i po dwadzieścia cztery czasami, a ja ich biję po sto i to jest bardzo proste. Dobra, załatwione. Jeszcze tych trzeba załatwić. Tutaj pozałatwiam ich. Tutaj trzeba przeskoczyć takie kamienie. To są proste. Ale tutaj trzeba uważać na ten kamień, bo on jest najtrudniejszy. On nie spadłem teraz. Niedobrze. Zaraz się odrodzę. O, jestem. Tutaj przeskakuję po kamieniach. Przeskoczę na ten mały. Teraz musi mi... Dobra, udało mi się. Teraz przeskakuję na ten. I teraz tutaj tak. I tutaj mamy bossa, który jest taki w miarę trudny, w miarę nie. Teraz go załatwimy. Szybko go tylko załatwię i będzie. Tutaj mu zabieram bardzo dużo życia. Tutaj użyję tarczy. On zostawia takie plamki, które biją po trzydzieści damage'a i ten, chowajcie się za filarami, bo ten atak bije po sto pięćdziesiąt damage'a. To jest dużo. I lepiej zawsze uciekać od tego ataku za filary. Tutaj atakuję go. Tutaj kolega mi pomaga. On nie użył tej kulki. Muszę, trzeba się teraz schować za filary. Tutaj, gdzie nie ma czerwonego, tam można się chować. Ja użyję teraz swojej tarczy. Szybko go tutaj zaatakuję. Ten tutaj go atakuje i ma mało życia i z-, zostałem pokonany, a zostało mu tylko osiemdziesiąt trzy życia. Mój kolega też umarł. Zostało mu osiemdziesiąt trzy życia i teraz go na stówę pokonam. No i umarł, dostałem katanę, która jest w miarę dobra, ale ją usunę, bo nie jest tak za bardzo dobra. Ten, tak jak ten topór i te spodenki też są słabe. I ten topór też. Teraz idziemy do lobby.
Teraz będziemy szli na trzeciego dungeona, czyli ostatniego w tym filmie. Tutaj idziemy. On jest dosyć trudny. Trzeba mieć dosyć silnych kolegów, bo jeżeli ma się słabych, to tego dungeona będzie bardzo trudno przejść. Tutaj idziemy. Tutaj mam na szczęście dobrych kolegów. To tutaj oni mają po tysiąc zdrowia już ci tutaj przeciwnicy. I tutaj trzeba ich załatwić. Załatwimy ich, bo to jest proste akurat. I trzeba tutaj uważać na takie pułapki jeszcze. Za chwilę pewnie będą. Tutaj na razie biegniemy. Tutaj mamy takiego dużego. On jest silny, on ma bardzo dużo zdrowia. Najlepiej się na niego za-, go zaatakować w dużo osób. To wtedy macie szansę, ale samemu jest trudno. Tutaj go atakujemy. On ma ponad dwa tysiące zdrowia. Teraz już go pokonaliśmy. Tutaj jeszcze tego. Tutaj kolega mi pomaga, użył kamienia takiego, co dodaje życie. I uważajcie na tego rycerza, bo on taki daje jakby laser, który bije bardzo dużo. Bije po sto coś tam. Tutaj atakuję wszystkich naraz. Umarłem, ale dostałem bardzo dobry miecz. Tutaj umarłem. Tutaj mój kolega. Tutaj biegnę. Biegnę, biegnę. Chyba zabłądziłem. Muszę biec w drugą stronę. Tu chyba tutaj kolega też nie wie, gdzie ma biec. To niech pobiegnie za mną. Może tam są nasi koledzy. Tutaj biegnę. On też za mną biegnie. O, tutaj są koledzy, czyli jednym słowem zabłądziłem. Tutaj trzeba ich tam ci załatwili. Oni użyli tarczy. Tutaj dali kamienia, który dodaje życie. Prawie jeden z moich kolegów zginął. A na szczęście ma tarczę, która go obroniła.
Tej atakuje. Ktoś się tutaj leczy, widzę. Tutaj trzeba go szybko ich załatwić. Dostałem ten sam miecz. Ale on jest dosyć dobry, to chyba będę go używać. Tutaj można ich ominąć. Tutaj mamy bossa, który zobaczycie, co zaraz zrobi. Tej go atakuje samemu na razie. Słabo idzie samemu. Lepiej go zaatakować w dużo osób. Nie wiem, czy mnie zabije. Chyba tak, bo już mam mało życia. Ale dobra, załatwię go. On nie zabił mnie. Tam widzę, że koledzy są. Oni, go, oni na niego poszli go zaatakować. To dobrze. Niech go rozwalą jak najszybciej. Tutaj ma tylko trzy tysiące, teraz dwa. Tutaj są dwa kamienie, które dodają nam życia. I teraz zobaczycie, co zrobi. Zostało mu jeden życie i, i zaczął uciekać. Tutaj zaczął uciekać sobie. I my go gonimy. Jego, nie da się go zabić, nawet jeżeli do niego podejdziecie teraz, i tak się go nie da zabić. Trzeba po prostu dalej przechodzić dungeony. Tutaj widzę, że jest dużo. Mam bardzo mało życia. Muszę tarczę sobie wziąć. To jest duży, to trzeba go załatwić. Tutaj umarł. Tutaj jest ich trochę więcej. Tutaj trzeba załatwić tych. Tutaj jest jeden duży. Ja go tutaj załatwię. Dobra, koledzy mi bardzo pomagają. Jeżeli chcecie kolejny odcinek z, z, Adven- z Adventure Up, to napiszcie w komentarzu. Tutaj się zablokowałem. Wyszedłem. Tutaj ta drabina jest jakaś zepsuta. Nie wiem. Chyba nie wiem, czy trzeba iść tam przypadkiem. O nie, spadłem do lawy. I zabiłem się, ale się zaraz odrodzę. Tutaj, o, tutaj są dwa duże. Jeden umarł, teraz drugi. Załatwiony. Muszę ich załatwić. Tutaj idę trochę do tyłu, bo miałem trochę mało życia.
Tutaj dodaję kamień nam życia. Już mamy dużo. Musimy go załatwić. Tutaj duży tylko został. I będzie prosty, załatwiony. Tutaj koledzy biegają. Tutaj widzę, że atakują mnie ci. Tutaj jest znowu duży, to trzeba pomóc koledzy ten, bo inaczej go zabije ten duży. Trzeba tych załatwić tutaj, co są. Tam znowu ten duży. Tych dużych jest mega dużo. Tutaj go załatwiamy wszyscy. Dobra, załatwione. Tutaj jeszcze tych dwóch. I zaraz wam pokażę ukrytą miejscówkę. Tutaj załatwiam ich, tego gościa jeszcze. I tutaj jest ukryta miejscówka. Ja nie mogę do niej wejść, bo mam za mały level cięcia drewna. Jeżeli macie osiemnasty lub większy, to możecie tam wejść. Jeżeli, jeżeli macie mniejszy, to nie możecie tam wejść. Musicie trochę pracować. Ja za niedługo będę mieć siedemnasty level. Tutaj widzę, że koledzy zaczęli atakować. Zabili mnie niedobrze. Tutaj załatwiam. I teraz będzie boss, teraz ma dziesięć tysięcy. Przed chwilą miał sześć tysięcy. I uważajcie na tych rycerzy, bo oni nie są za fajni. Tutaj go załatwiam. Ma osiem tysięcy i patrzcie, on wali tak mieczem. I tutaj kolce od tego gościa lecą. I on jest mega potężny, ale jeżeli jest dużo osób i macie silną brygadę, to na pewno go załatwicie. Tutaj mnie zabił niestety. Tutaj biegnę na niego, ale tutaj użył niestety tego kolców na mnie. Ma tylko tysiąc życia. Tutaj załatwiamy. I tutaj się kończy film. Jeżeli wam się podobał film, to zostawcie suba i łapkę w górę. Pa, pa, do następnego odcinka. Taki mały quiz na koniec. Kto policzy, ile razy powiedziałem tutaj, ten zostanie pozdrowiony i dam, dam mu serduszko. Pa, pa!